Siema, Doman z tej strony. Cześć Adrian.
I Adrian.
Żółwik. Co ty będziesz tu robił?
Nie mogę ci powiedzieć.
Odpalamy Maserati po jakim czasie, Grzesio?
Długi.
3 miesiące?
3 miesiące odstawienia ćwiartki, dopiero Adrianowi coś tam się udało uzbroić. Proszę bardzo, bez wypadek. Łysy Marcin tam stoi i pali fajkę śmierdzącą. Tam Kacper, już nie będziemy dalej, bo cenzura. Pi, pi, pi. No, Adrian.
Podjeżdżaj bordowym, odpalaj, żeby było dobre wrażenie.
Nie gada.
Nie chcę zapalić, ale kaszana. Tu ćwiarteczka wstawiona, jak widzieliście.
Ćwiarteczka opalona.
Nie chce nam widzieć kluczyka Maserati. Mamy takie samo, chyba ładniejsze, tam stoi.
Tam to pali.
Tam to pali, jeździ, naprawione, nie było mocno rozwalone. No i mamy Ferrari Californię. Prawdopodobnie z zatartym silnikiem.
Może to jest za mało prądu. A podłączyłby ktoś wózek?
Wrócimy za chwileczkę, gdyż nie zapłacił rachunku za prąd i ma mało prądu.
Problemy techniczne.
Grzesio skoczył po wiaderko fazy.
Faza na masę nie działa.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Znasz komornika? <laughs> Pozdrów Ewelinę.
Ewelinka, pozdrawiam cię.
Przyszłą małżonkę. Pozdrawiamy. O, Marek przyszedł. Za chwilę wracam.
Chyba nie widzi kluczyka. Na pewno jest kluczyk od tego?
No dobra, Grzesio przyniósł wiaderko.
No. Dobry
No tak, to kurwa mruga, zamyka, otwiera.
Coś tam się odzywa.
Nie widzi klucza.
A co klucza podłączona?
Wrócimy za chwilę. Znalazłeś ten prąd? No dobra, dawaj. Próbuj teraz.
Co było? Co? Co było?
Chodzi! 3-0. O, pompa wspomagania się odezwała.
Dobra, trzeba płynu dolać.
A, Adrian zapomniał dolać płynu.
Nie, dolałem, ale pociągu.
Przepraszam, czy ty tak każdemu klientowi płyn dolewasz? <laughs> Dobra, czyli Maserati żyje. Będzie dobrze, Grzesiu, nie?
A jak?
Szef nam obiecał po tygodniu dać pojeździć, zobaczymy.
Będzie zajebiście.
Zburzył się.
Sam się boi sprawdzić, czy ćwiartka nie odpadnie. Na dużo się naoglądał TVN Turbo. Co ty tu lejesz za gówno?
Spiraksik.
O, lokowanie produktu.
Gdzie są pieniądze teraz za te produkty?
I co było?
No, powiedziałem mu, dotknij tam.
No, kluczykiem nie, no to ale wcześniej też dotykają kluczykiem do stacyjki.
Może za słabo. I dotknął, kurwa, wcisnął ten przycisk, zaczął się jeszcze bawić i kurwa zakręcił.
Tylko telewizor nie działa.
No, czyli jak zwykle Adrian musiał coś spierdolić.
O, działa telewizor.
Działa?
A ja! Nie, bo mnie po nodze!
Tym oto miłym akcentem pozdrawiamy wszystkich serdecznie. A przepraszam, tu ci się pali zmora wszystkich januszowych kierowców.
To się izolacji tutaj naklei granatowej.
Izolację, nie? I nie będzie widać, że się check engine pali.
Nic nie będzie.
Pozdro! No weź go na ten tryb sport. Teraz jest na trybie sport. Tam są takie przepustnice, które otwierają środkowe końcówki. No daj mu, daj mu pogara!
Poszło znów się wyklepało.
Tutaj była taka opcja, że ta ćwiartka, która była kupiona, miała z 1,5 centymetra kitu na sobie.
Tak, musiał skręcić
Ja zdarłem cały ten kit. Mając poszycie na luzie, wyklepałem. Zaraz wam tu zdjęcia wrzucę. Teraz możecie zobaczyć, jak po wyklepaniu wyglądała i po zbyciu się szpachli.
Gdzie? Tak, bo tam na
Jeszcze raz pozdro.
Dobra, zabieram ten.
Wydechy, nie wydechy, dobra, jedziemy.